Kochanie, nie płacz. Nie płacz, już dobrze. Poczekaj sekundkę, mamusia założy tulę. O, i chodź już do mamusi. Wyjdziemy z przyczepy, żeby nikogo nie obudzić. No, już siadamy. Ciekawe, czy kogoś obudziliśmy. O, ciocia zostawiła w torbie mleko. Pożyczymy sobie. No pij, słoneczko.
Me, me. Ojejku, która jest godzina? Wydaje mi się, że 6. Jestem jeszcze strasznie zmęczona. Ale trzeba wstawać, robić śniadanie i zdjąć rzeczy, które suszą się na markizie. Tylko cichutko, żeby chłopcy się nie obudzili.
Mama, już wstałaś?
Oj, Pawełku, czego tak wcześnie wstałeś? Poleż jeszcze chwilę w łóżeczku, kochanie.
Nie.
Ojejku, mów szeptem, obudzisz Aleksa.
Mamo, on mi nie daje spać.
Oj, Aleks, czego ubrałeś różowe spodenki? Mówiłam ci przecież, że one są dla dziewczynki, nie dla chłopca. Są na sprzedaż.
Przepraszam, mamo, nie wiedziałem.
Dobrze, Aleks. Ale następnym razem posłuchaj się mnie. Chłopcy, idę na pole zrobić śniadanie.
Dobrze.
Siostro, co tak wcześnie wstałaś? Czy Filip cię obudził?
Tak, Filip się obudził.
Oj, chyba się nie wyspałaś, co?
No, nie wyspałam się, ale no, nie jestem zmęczona.
To dobrze, ja przyszłam zrobić śniadanie.
Aha, świetnie.
Widzę, że Filip już je.
Tak, je.
Ojejku, zapomniałam posprzątać wczoraj stół. To wszystko zostało tutaj na noc.
No, zostało, ale nic się nie stało.
Ojejku, ptak przeleciał przed oczami. Okej, no to dobrze, że się nic nie stało, bo to bardzo ważne materiały do szkoły.
To brzmiało tak, jakbyś to ty chodziła do szkoły. Siorka, przecież wiesz, że nie chodzę, tylko w niej uczę.
No przecież wiem. Mama, mama, mama. Idź na chwilę spać, Filipku.
To ja w tym czasie posprzątam, a potem zrobię to śniadanie. I już poza naszą parcelą.
No, już zasnął. Położę go. Zapomniałaś zamknąć drzwi.
Ups, przepraszam.
Zamkniesz za mną?
Nie zaszkodzi, jak położę te książki i rzeczy na podłodze. Nic się nie stanie, jest oprawione. Siostra, możesz mi proszę przynieść składniki, czyli bułkę, szynkę, sałatę i naczynia oraz sztućce, proszę?
Tak. Jeszcze szybko się przebiorę. Ale mała ta łazienka.
Mamo! Ojejku, chłopcy! Co wy tu robicie?
Nudzi mi się.
Mówiłam wam, że zaraz przyjdę, żebyście jeszcze chwilę położyli się do łóżka. Pawełku, nie kładź się na tej brudnej trawie. Będziesz zaraz miał całe mokre ciuszki. Przecież jest rosa.
Dobrze, mamo, już wstaję.
Siadajcie do krzesełek. Już was wsadzam. Poczekajcie sekundkę, już robię to śniadanie. Ciocia musi mi przynieść składniki.
Ale wielki jest ten kosz. Proszę.
Ach, dziękuję, siostro. Dziękuję.
Jak wyglądam?
Cudnie, siostro. Och, teraz można już wszystkich obudzić. Zapraszam na śniadanie!
O, idziemy na śniadanie. Chodź, Filip.
Ojej, zrzuciłem mleko. Idziemy. No chodźcie już wreszcie. Co wy się tam tu tak tuczecie? A te kwiaty postawię na stole. Niech cieszą nasze oczy. Jestem. No to siadajcie. Smacznego! No i tak właśnie wygląda nasz poranek na kempingu. Ciąg dalszy nastąpi.
Pa!